Witam was bardzo serdecznie, drodzy widzowie. Dziś słyszymy się w filmiku, w którym pogadamy sobie troszeczkę o M W trzy, a tym bardziej moim experience'ie, bo pograłem trochę, tak gdzieś dziesięć piętnaście godzin, ciężko mi aż stwierdzić, ile czasu tutaj minęło. Na pewno dobiłem któryś tam siedemdziesiąty piąty level, coś takiego. I powiem wam zupełnie szczerze, że są rzeczy, w której w tej grze nie rozumiem. Po pierwsze, motyw, w jaki odblokowujemy broń. Oczywiście mamy z levelami odblokowane bronie, ale większość broni odblokowujemy w innym systemie, czyli bierzemy sobie i ustawiamy jakąś broń, którą chcemy i musimy zrobić za nią wyzwanie. Codzienne wyzwania jest ich cztery, plus to piąte jest za wygrywanie meczy, czyli opłaca się wygrywać, granie objective. Powiem wam tak, jest to nie najgorszy system, ale zanim ja ogarnąłem, że to tak <laughs> działa, to mi troszkę zajęło, parędziesiąt leveli, ja takie, czemu ja nie mam ani jednej snajperki? Myślałem sobie, mam tylko jakiegoś kaliber, kaliber pięćdziesiąt i sobie myślę, nie no, ja chcę jak Kara dziewięćdziesiąt osiem, najlepszą broń w historii. I sobie myślę, no dobra, to odblokowuję ją i patrzę, no gdzie jak ją odblokować? I okazuje się, że musiałem kliknąć sobie R i dodać po prostu do kolejki odblokowywania w wyzwaniach. Pewnie dla was nie jest to takie dziwne, bo graliście w M W trzy i od razu to ogarnęliście, ale mi trochę to zajęło, bo takie patrzyłem, co się odblokowuje, jakieś wyzwanie, jakie wyzwanie, jeden na pięć, co to w ogóle jest? I myślałem sobie, co to do cholery ma znaczyć. A znaczyło to właśnie to tyle, że musimy sobie odblokować brońki na zasadzie właśnie robienia codziennych challenge, czyli jest ta zachęta, żeby po pierwsze wygrywać mecze, co jest całkiem fajne, bo granie Objective w Call of Duty w większości przypadków sprowadzało się do tego, że chcieliśmy dosłownie nie wygrywać jak najdłużej, na przykład na dominacji chociażby, żeby mieć te właśnie dwie flagi nasze, jedną przeciwnika, zamknąć je na spawnie, a nie mieć wszystkie naraz, żeby po prostu mieć jak najszybciej te punkty i wygrać. To nigdy nie chodziło o to w Call of Duty. Tutaj akurat się okazuje, że właśnie to wymyślili w ten sposób. I uważam, że to nie jest całkiem złe, tylko że dlaczego przy okazji tego nie ma po prostu score streaków, tylko są kill streaki? Tego już nie wiem. A, no znaczy wiem, no bo to jest gra od Infinity Ward. Tak, score streaki to jest po prostu superior system i tutaj nikt mnie nie przegada, bo i tak wbijamy za kille, ale też za obiektywy, więc tak naprawdę score streaki są lepsze, bo zachęcają po prostu do tej gry mimo wszystko objective, która w Call of Duty zwykle kuleje. Kolejna szokująca rzecz, która oczywiście była już w M W dwa tysiące dziewiętnaście, to to, jakie zatrzęsienie jest po prostu celowników, magazynków i innych rzeczy. Są one niesamowite, w sensie ja uważam, że to jest całkiem fajne, ale po prostu ilość wyboru sprawia to, że takie, a to robi to, ale to robi tamto, tamto, muszę sprawdzić statystyki. Cholera, idę na buildy, bo już po prostu się nie da. I oczywiście sprawdziłem sobie z ciekawości M W trzy buildy, co nie? Oprócz tego, że jest tam V P N za pięć dolarów, który sprawia, że można sobie grać po Turcji i mieć mega bot lobby. Jakby co, to nie używałem do żadnego gameplayu, który tutaj widzicie, czyli siedemdziesiąt jeden fragów do dziewiętnastu, coś takiego. To był mój pierwszy mecz w ogóle, jaki zagrałem w M W trzy. To nie było zbotowane lobby, po prostu to był pierwszy mecz, jaki zagrałem w grze. Dosłownie widzicie tam, że gram z S G pięćset pięćdziesiąt trzy, które dosłownie nie ma żadnych dodatków, więc byłem na mega disadvantage i to jest najlepsze, co udało mi się nagrać po tych piętnastu godzinach. Czemu? Zar-, do tego zaraz przejdziemy. Więc sprawdziłem te buildy i okazuje się, że miałem użyć jakiegoś tłumika, który jest bardzo dobry. Okazało się, że nie jestem w stanie go po prostu znaleźć. Jest tyle tych tłumików. Patrzę po całej nazwie i sobie takie, to jest to? Nie, to nie, to nie, to nie, to nie. I takie, Boże jedyny, no nie, nie znajdę tego po prostu. I obecnie nie jestem w stanie zrobić tego Żadnego meta buildu, więc robię sobie to jedną rzecz na każdej broni na pewno, czyli powiększone magazynki na wszystkim. Biorąc pod uwagę, że i tak w większości grałem Shipment, bo to najbardziej lubię grać, po prostu jestem fanem małych map, albo po prostu map z Black Opsa dwa, czyli małych map na miarę po prostu Call of Duty M W trzy. Nie cierpię dużych map, chyba że do grania snajperką czy coś takiego, po prostu mało się dzieje, ja lubię, jak się dużo dzieje. Dla mnie zawsze Call of Duty było arcade'ową strzelanką i taką pewnie pozostanie, mimo że wiele ludzi chce, żeby to był bardziej Battlefield, tylko ten dobry stary Battlefield, bo ja bardzo lubiłem Battlefielda, więc ja lubiłem po prostu, że Call of Duty było Call of Duty, a Battlefield był Battlefieldem. No i co się okazuje, że no będziemy mieli nowego Battlefielda, ale ten ostatni czterdzieści dwa to było takie, taki syf. Czajcie, że w tej grze było osiemnaście broni na start? W sensie nie rodzajów broni. osiemnaście broni w ogóle. W M W trzy jest ze sto chyba, jak, jak nie więcej, naprawdę. A ilość dodatków w ogóle jest porażająca, niesamowite. Tam w czterysta dwa podobał mi się tylko chyba jeden system, czyli że mogliśmy sobie zmieniać dodatki w biegu. Czyli nie musieliśmy klasy robić przed rozpoczęciem meczu, mogliśmy sobie zmieniać w biegu. Teoretycznie w M W trzy też to możemy zrobić, ale jak zginiemy i dopiero się odrodzimy, to możemy. A tam mogliśmy po prostu sobie ustawić, biorąc pod uwagę, że mieliśmy plecak, to uznajmy, no tam miałeś dodatki, po prostu sobie tu, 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 dokręcałeś. To było całkiem fajne, dosłownie jak w Crysisie. To było piękne czasy. Pamiętam, że miałem komputer, który był w stanie osiągnąć Crysisa i to było niesamowite, bo jako jedyny w dwa tysiące siódmym byłem w stanie zagrać tego Crysisa. Był bardzo fajny. Oczywiście bałem w to grać, bo jak do mnie strzelali, to się bałem, mimo że rok wcześniej grałem w Call of Duty. Call of Duty mniej straszyło niż, niż Crysis, bo jak się skradasz i przeciwnik cię odkryje, to było takie o Jezus Maria i od razu S K B, Alt F cztery. Koniec dygresji. Jeśli chodzi o M W trzy dodatki, niesamowita ilość wyboru. Oczywiście większość robi praktycznie to samo. Jeśli chodzi o design tej po prostu gry, jest to ona przecudowna. Po prostu te wygląd tych broni jest tak już realistyczny, że prawie bardziej się nie da. Tylko to, że postacie tak nienaturalnie robią takie, takie wymachy i robią tak. I to jest bardzo dziwne, w sensie ten inspekt bardzo mi się podoba. Ja lubię sobie każdą broń właśnie zinspektować, ja lubię to mega w C S-ie, wiecie, w C S-ie to po prostu jak, jak macie do startu rundy, to też inspektujecie. Bardzo mi się to podoba ta zmiana, bardzo ładnie to wygląda. Gdyby nie było tych cholernych skinów i gównianych jakichś rzeczy, to to było już w ogóle bajka po prostu, ale nie można mieć wszystkiego. No tak, pewnie się zastanawiacie, to czemu ja pierwszy mecz, który zagrałem, był moim najlepszym, a potem już nic nie mogłem, nie byłem w stanie wbić, bo tak, siedemdziesiąt jeden fragów to jest rekord, który byłem w stanie wbić, albo siedemdziesiąt cztery, już nie pamiętam, muszę zobaczyć po gameplayach, nawet nie wiem, co tutaj wrzucę do końca. Sprawa wygląda bardzo prosto. Wrzuciło mnie do lobby graczy początkujących i jako że nie jestem graczem początkującym ogólnie Call of Duty, tylko tego Call of Duty, to byłem w stanie ich jechać bez omasty, bez problemu. Potem, o jak S B M M hitnął, czyli tytułowa rzecz tutaj w tym odcinku, to naprawdę działy się rzeczy niesamowite, po prostu to, co się działo w tej grze, było tak cholernie okropne. Zacząłem grać na takich ludzi, którzy robili takie rzeczy, które w życiu nie widziałem w Call of Duty. Dobrał mnie do lobby, po prostu czułem, jakbym grał na jeden procent graczy tych najlepszych, bo oczywiście już swoją drogą, że to mieli po tysiąc pięćset levele i tak dalej, no bo wiadomo, gra już jest u schyłku swojej żywotności, ale mimo wszystko ilość po prostu pro graczy, naprawdę czułem się, jakbym oglądał Call of Duty League, naprawdę. Tak napierdzielali, tak nie mogłem im nic zrobić, grali wszystkim meta, co się dało i oczywiście tymi głupimi skinami.
I naprawdę ja tutaj wiem, że no skiny przecież są dla ciebie, nie zmienia to nic. Sorry, ale mi się gorzej strzela w Nicki Minaj niż normalnego Soldiera, naprawdę, ja to odczuwam. Poza tym było takie, taki skin, który z lufy, takie odbłyski, które sprawiały, że mnie dosłownie oślepiały. A biorąc pod uwagę oślepienie w takiego typu grze, to oznacza po prostu, że będzie to nam przeszkadzać. I faktycznie mi bardzo przeszkadzało. Raz zginąłem dosłownie tylko dlatego, że mi tak oślepiła ekran, bo strzelaliśmy się z bliska, że nie widziałem, co się dzieje. Ja takie, no i to zrobił skin. Tak nie powinno to działać. Tego e, muzzle effect, muzzle glare effect, co jak strzelamy, to mamy właśnie ten płomień. Tego nie powinien widzieć inny gracz, tylko gracz, który tym skinem gra. To nie powinno inaczej tak działać. To jest po prostu głupie. S B M M to jest najgorszy system, jaki został wprowadzony w Call of Duty, czyli Skill Based Matchmaking, który niestety sprawia, że z-, grając w jedną grę dobrze, okazuje się, że trzy gry potem będziemy grali na takich wyjadaczy, że będzie się nam grało tragicznie. I czemu ten system jest zły? Bo tutaj możecie, a narzekasz, że grasz na ludzi na swoim poziomie, to przynajmniej będziesz miał wyzwanie. Ja gram na publiku, na szybkiej grze dosłownie i mam ranking. Rozumiecie to? Chodzi o to w tym, że na szybkiej grze nie chcesz grać na ludzi na swoim poziomie, chcesz grać na losowych ludzi, którzy po prostu mają dobre połączenie, ma być to szybka gra, nie dobierany rank. Jak będę chciał sobie zagrać na ludzi typowo na swoim poziomie, żeby się sprawdzić i tak dalej, to bym odpalił rankeda, ale nie szybką grę. I czemu to jest złe? Ale o, co, co narzekać i tak dalej. Po pierwsze, nie da się zagrać dobrego klipu, po prostu na dobrych graczy będziecie grali gameplaye, które są więcej giniecie niż drugie. Możecie się spodziewać po jednej dobrej, dobrej grze, że następne gry będą tak cholernie ciężkie, że wam się odechce. Potem i znowu jest ta, ta cała kwestia. Trzy mecze zagrasz beznadziejne, jeden będziesz miał dobre lobby i będziesz takie, o, to jest to lobby, to jest to lobby, w którym muszę się postarać i nagle takie, dobra, teraz, teraz gram na serio, bo wcześniej byłeś tak wywalony i takie, dobra, dajcie, przetrwam ten mecz. Ja bardzo rzadko wychodzę z meczu w ogóle, może wyszedłem z pięć razy w całym tym M W trzy, mimo że miałem ochotę wielokrotnie więcej. I naprawdę to nie jest przyjemne, bo ta proporcja jest beznadziejna. S B M M dobiera nam graczy o wiele lepszych częściej, a te teoretycznie te bot lobby, które jak osłabimy swoje K D, to mamy trochę łatwiejsze lobby. To nie jest bot lobby, to są po prostu troszeczkę minimalnie mniej odpaleni ludzie Adderallu, co nie? Po prostu nie da się tak grać, nie da się tak grać, bo ty wiesz, że jak zagrasz dobry mecz, to dostaniesz za to ukarany, to jest niepoważne, tak to nie powinno działać. Jak dobrze zagrasz, to powinno być to całkowicie losowe, na jakich ludzi trafi. Tak jak było w drzewie w Call of Duty, na przykład Black Ops dwa, Black Ops jeden i tak dalej, że dobierało ludzi na zasadzie połączenia, a potem w lobby dobierało do obu teamów tak, żeby było wyrównanie, czyli było dopiero skill-based matchmaking, jak już tych dwunastu graczy dobrało i wtedy to było ok, bo wtedy teamy były po prostu bardziej zbalansowane i to było w porządku. Ale teraz to, co się dzieje, po prostu jest niegrywalne, bo ja mogłem sobie teraz V P N kupić dosłownie za pięć dolarów, jest na głównej stronie, wpiszecie sobie M W trzy Builds, pierwsze co wam wyskakuje. Mógłbym sobie zagrać na Turcji i robić sto plusy co grę tak naprawdę. Tak ile mi wystarczyło. Ale to jest po prostu żałosne, to nie o to chodzi. Zresztą wy od razu zobaczycie, że gram na bot lobby. E, tutaj co grałem, na szczęście nie grałem na bot lobby. Mówię, to byli normalni gracze początkujący, tak samo też jak ja. Ja większość tego meczu łaziłem, bo nie wiedziałem, co za co odpowiada, miałem złe ustawienie i tak dalej. I to był mój najlepszy mecz do dzisiaj. To po prostu nie jest niepoważne, tak to nie powinno działać. I nie wiem, co wy o tym sądzicie, ale dla mnie skill-based matchmaking to jest najgorsza rzecz, jaką wprowadzili Call of Duty Nigdy niestety się to nie zmieni, bo to, ta gra musi być family friendly, każdy ma mieć jeden zero K D A i to działa ten system świetnie, bo jak gram na graczy dobrych, to mam te jeden zero K D A, bo gra chce, żebym miał to K D A i mam czasem ochotę takie: odpalę grę i będę po prostu chodził i nic nie robił, alt-tabował sobie i poczekam, aż zbije mi się ten, to K D i natrafię na lobby, które ma sens do grania, które mi się w ogóle chce grać, że mam jakiekolwiek szanse. No nie jest to po prostu mądre, to jest głupie, bo to sprawia, że gramy, gramy w proces, nie gramy w grę. Dla mnie to jest po prostu niepoważne, dlatego dziękuję bardzo serdecznie za oglądanie i do następnego odcinka z M W trzy. Do zobaczenia, pa pa.